Hej, cześć!
Cześć. <laughs>
Jesteśmy, no właśnie, w Kieleckim. To jest Podzamcze Chęciny. Podzamcze Chęciny i tu są takie jakieś małe ogrody. Po prostu po drodze. Jedziemy gdzie?
Jedziemy do Buska Zdroju.
<laughs> Do Buska Zdroju, obejrzeć tam nowy ogród. Nowy, no nowy stary, ale trochę podobno odnowiony i nowe tężnie.
Ale jeszcze powiemy, że nie mamy GoPro i trochę może trząść, bo mamy tutaj Canona tylko.
Tak, nagrywamy Canonem z ręki, nie mamy GoPro. Nowy zakup zrobiony dzisiaj <laughs> o 5 rano.
Nie mógł się już doczekać. <laughs>
Prosto od Chińczyka, <laughs> znaczy z Chin, wszystko idzie z Chin.
No, zobaczymy.
Zresztą GoPro też produkowane jest w Chinach, no ale to taka już jest markowa też kamera, ale już nie GoPro.
Ale z AI. <laughs>
Ale z AI, słuchajcie, z AI, także będziemy się bawić funkcjami sztucznej inteligencji.
Zobaczymy, będziemy się bawić tą kamerką.
No i zobaczymy. <laughs>
Teraz idziemy tutaj, takie ogrody są, pokażemy.
Tak, no. Tutaj jest misiek. Pusto, słuchajcie, pusto, ale jesteśmy do południa czy koło 12.
Wrzesień jest.
No i wrzesień.
Tutaj taki mosteczek jest, no i taki park. Możemy iść wolno, bo <laughs> może trząść trochę, bo nie ma stabilizacji.
Nie, no on jakąś tam stabilizację ma, niby pisze, ale taką... Dobra, Centrum Nauki, Biobank. A, komórki macierzyste, to chyba ta gameta.
O, to niedobrze.
To Biobank, to nie Centrum Odnowy. I Brama Sobieskiego. Idziemy trochę rozprostować kości.
Jak ja lubię wrzesień, jej.
Tutaj?
Tu.
Wrzeszczy wrzesień na jesieni, że nie widzi złotych liści. Słońce wciąż gorąco płonie, lato jeszcze w duszy błyszczy. Wrze powietrze, wrze natura, wrzos fioletów nie poskąpi. Wrzawa ptaków na gałęziach, wrzociono czasu nie ustąpi. Wrzesień rzuca w kosz owoce, wrzosy zdobią leśne ściółki. Wrzenie smutku w sercach dzieci, co do szkoły mkną jak pszczółki. Wreszcie jesień się pojawia, wrzesień cichnie, nie narzeka. Wrzuca płaszcz na grzbiet powoli i do zimy już ucieka.
Wrzeszczy wrzesień, że już jesień, wrzeszczy głośno, że gorąco, wrzeszczą barwy te bajkowe, malując świat tęczą śniącą. Wrze powietrze, wrze natura, wrze z fioletów nie poskąpi, wrzawa ptaków na gałęziach, wrzeciono czasu nie ustąpi. Wrze powietrze, wrze natura, wrze z fioletów nie poskąpi, wrzawa ptaków na gałęziach, wrzeciono czasu nie ustąpi. Wrzesień rzuca w kosz owoce, wrzosy zdobią leśne ściółki, wrzenie smutku w sercach dzieci, co do szkoły mkną jak pszczółki. Wreszcie jesień się pojawia, wrzesień cichnie, nie narzeka, wrzuca płaszcz na grzbiet powoli i do zimy już ucieka. Już ucieka. Do zimy już ucieka. Już ucieka.
Teren jest taki fajny do spacerów tutaj, bo mnóstwo ścieżek, tutaj ten pałac w tle, tutaj też ścieżki, jakieś potoczki.
Patrzcie, tutaj można.
No i tutaj to Centrum Nauki Leonardo czy coś takiego, ale tutaj na dachu jest po prostu ogród taki botaniczny. Taki jest zrobiony ten dach jako na dachu, tak, jak domy, jak fińskie domy. Gdzieś ze Skandynawii Północnej i tak dalej. Coś takiego było w Grecji, w Atenach, w takim centrum nowoczesnym, tylko zapomniałem, jak się nazywa. To tam sobie zobaczcie na Grecji kilka lat temu, na Ateny. A tam jest zamek w Chęcinach. Zrobię zooma.
Dobrze, nie mogę.
Trzęsie się, ale ma przynajmniej zoom. Ma przynajmniej 40-krotny zoom ten Canon. Można coś zbliżyć, no.
Wrzeszczy wrzesień na jesieni, że nie widzi złotych liści. Słońce wciąż gorąco płonie, lato jeszcze w duszy błyszczy. Wrze powietrze, wrze natura, wrzos fioletów nie poskąpi, wrzawa ptaków na gałęziach, wrzeciono czasu nie ustąpi. Wrzesień wrzuca w kosz owoce, wrzosy zdobią leśne ściółki, wrzenie smutku w sercach dzieci, co do szkoły mkną jak pszczółki. Wreszcie jesień się pojawia, wrzesień cichnie, nie narzeka, wrzuca płaszcz na grzbiet powoli i do zimy już ucieka. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień, wrzeszczy głośno, że gorąco, wrzeszczą barwy te bajkowe, malując świat tęczą lśniącą. Wreszcie jesień się pojawia, wrzesień cichnie, nie narzeka, wrzuca płaszcz na grzbiet powoli i do zimy już ucieka.